Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Oskar Podolski z tej strony. To będzie lekcja, w której pokażę Ci inne zastosowanie tych wszystkich paradidli, które ćwiczysz na padzie. Prawdopodobnie, jeżeli ćwiczysz je po prostu dla ćwiczenia, w sensie wbijasz je w pamięć mięśniową, to jest to jak najbardziej ok. Ale jeżeli zastanawiasz się, co potem dalej z tym można robić, prócz na przykład samej w ogóle, wiesz, orkiestracji, nie? Że przenosisz prawą rękę, nie wiem, na floor tom, lewą na pierwszy tom i grasz tego paradidla pojedynczego albo podwójnego, no i wychodzi to, co wychodzi. Nie w złym tego słowa znaczeniu, ale jakby masz te rejony już przetarte. To samo jeśli chodzi o granie rytmu, przenosisz prawą rękę na hi-hat, lewą zostawiasz na werblu, ewentualnie synchronizujesz prawą nogę z prawą ręką, jeżeli oczywiście jesteś praworęczny, praworęczna. I też można już z tego stworzyć jakiś beat, groove. Oczywiście dochodzi też kwestia dynamiki, ponieważ jeżeli zaczniemy ściszać poszczególne uderzenia i na powierzchnię wyciągać konkretne uderzenia, no to wtedy mamy do czynienia właśnie z akcentami, nie? Z graniem właśnie przy użyciu akcentów. Więc cała ta dynamika bardzo dużo robi. To tak na dobrą sprawę często jest zapominany rejon przez bębniarzy, młodych bębniarzy. Mam tutaj na myśli młodych w sensie jakby w tej drodze w graniu na bębnach, nie? Bo możesz mieć 50 lat, ale być młodym bębniarzem. I tak naprawdę wiele tych wszystkich fajnych rzeczy, które powodują, że one Ci się podobają, to właśnie są poddane dynamice. Ale ja w dzisiejszym filmie chciałem Ci otworzyć furtkę na inne myślenie o tych paradidlach. Za chwilę przeniesiemy się za zestaw perkusyjny i stamtąd będę do Ciebie mówił, ponieważ na bieżąco będę chciał Ci pokazywać przykłady. Zaznaczam od razu na początku, że to nie jest temat dla osób totalnie początkujących. Tutaj musisz już jakieś przygotowanie do tego mieć, nie? I właśnie o tym wspomniałem, że wszystkie paradidle muszą Ci być znane. Paradidel pojedynczy, podwójny, potrójny, paradidel, didel, czy też odwrócony paradidel. I w dużej części po prostu umiejętność grania jedynkami i dwójkami świadomie. No bo z tego się te wszystkie łańcuchy ćwiczeń składają. Gdy przejdziesz tą furtkę, którą Ci otworzę, to dostrzeżesz nowe możliwości władania tymi paradidlami. Ja sam pamiętam ten moment, kiedy to dla mnie było w zasadzie jakąś czarną magią, gdy oglądałem jakiegoś bębniarza w internecie, prawda? I kiedy on grał akcenty, ta, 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 a pomiędzy cały czas było gęsto na werblu w tej niskiej dynamice. I w tym filmie nie będzie żadnych materiałów na zasadzie tu masz nuty do pobrania i tak dalej i wszystko podane na tacy, ponieważ chciałbym, byś zmusił, zmusiła się do myślenia, a nie opierał się po prostu na gotowcu. Dlaczego tak? Ponieważ uważam, że to jest do zrobienia, bo sam tą drogą szedłem i trochę tak jest, prawda? Jeżeli sam coś rozkminisz, do czegoś dojdziesz, na swój sposób, na swój system to opanujesz, to potem jest to bardziej zakorzenione w tobie. Łatwiej jest ci tym władać. Więc zatem przenieśmy się za zestaw perkusyjny i życzę Ci miłego odbioru. I teraz tak.
Chodzi mi o to, byś potrafił na przykład zanucić sobie, zanucić akcenty. Nie? Na przykład coś takiego. Dab, dab, da, da, dab. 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 I na razie zagraj je, nie, na przykład prawą ręką na werblu, nie? I teraz graj jakby jedynki i nałóż te akcenty na te jedynki. Nie? Tylko nie graj właśnie ich w taki sposób. Tylko chodzi mi o to, by pod spodem cały czas przynajmniej jedna nuta pomiędzy nimi była. A teraz chciałbym, byś jeszcze zagęścił uderzenia, które są pod spodem. I w tej sytuacji już jest wymagana umiejętność grania, wiesz, akcentów w jedynkach i tak dalej, nie? Natomiast zobacz, co się dzieje. Wszystko jedynkami. I jeszcze zagęść uderzenia pod spodem. Nie? Czyli w zasadzie przeszliśmy od ósemek prawda? Było raz, i dwa, i trzy, i cztery, i... A teraz szesnastki. A teraz 32. I oczywiście to jest kwestia dostosowania tempa, nie? No bo nie możesz, jeśli zaczynasz w tempie i to są ósemki, no to 32 to będzie wiesz. To już jest bardzo szybko. Chciałbym, byś teraz na przykład w sytuacji tych szesnastek Potraktował nuty pomiędzy paradidlami. I tu jest twoja właśnie robota do wykonania, ponieważ ty musisz zacząć czerpać już z podświadomości lub może będziesz zmuszony sobie wszystko na przykład napisać na kartce i wiesz, napisać ręce i tak dalej, oznaczyć, gdzie są, wiesz, akcenty i tak dalej i nałożyć na to szablon na przykład paradidla i zobaczyć, kiedy to się dzieje. I po na przykład kilku takich próbach, kilkunastu, już nie będziesz musiał pisać sobie tego, nie? Tylko wszystko już będzie się z automatu działo. Ale na przykład, zobacz, dokładnie to samo, ale zagram to paradidlami. Nie? Jest różnica. Uwolniło mi to moją lewą rękę, bo jak widzisz, już akcenty gram z prawej i z lewej, a nie tylko i wyłącznie z prawej, nie? Co również daje mi możliwość tego, że mogę się już przemieszczać po zestawie swobodnie, nie? Więc to były cały czas tap, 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 tap. Zobacz, jak fajnie to brzmi już, kiedy zachowamy akcenty i będziemy co jakiś czas wplatać właśnie te nuty pod spodem, nie? Samo granie w groovie, nie? I teraz rzeczy, z których będziesz korzystać cały czas i pewnie już korzystasz, to są jedynki i dwójki. Jedynki i dwójki. I ty musisz umieć grać tak naprawdę grupowania. Grupowania. Ja oczywiście mam jakby dwa kursy dotyczące grupowań po trzy, gdzie jest jakby tyle w ogóle wiedzy, więc zapraszam cię, wszystko jest w opisie poniżej pod filmem, jeżeli chcesz tony materiałów w tym temacie. Natomiast ty musisz umieć grać grupy po dwa, grupy po trzy, grupy po cztery, grupy po 8 i ewentualnie jeszcze grupy po 6. Grupy po 5, grupy po 7, ok, na razie w ogóle, na razie zostawmy, nie? Ale ty musisz być w stanie grać, to są grupy po dwa, akcent i nuta bez akcentu. I oczywiście klasycznie, jeżeli akcent na blachy, dodajesz stopę. Grupy po 3 w sytuacji takiej, że tu jest akcent, a tu jest grana dwójka. To samo na drugą rękę, też grupy po 2, grupy po 3. Natomiast jeśli chodzi o grupy po 4, to grupami po 4 to jest paradidel. Raz, dwa, trzy, cztery, nie? Paradidel. I również na mojej stronie internetowej jest cały kurs dotyczący paradidla pojedynczego, więc od grania, po granie, wszystko tam, ta cała wiedza jest tam dla Ciebie. Jeżeli chodzi o grupy po 6, to może być paradidel podwójny, z tym, że akcentujemy tylko pierwszą nutę. Nie robimy para, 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 didel, nie robimy. Tylko robimy, nie? I też się zdarzają oczywiście sytuacje, kiedy akcentujesz właśnie dwie nuty, wiesz, prowadzące, nie? Czyli para, para, didel, nie? I grupy po 8 to jest paradidel potrójny, nie? I tutaj możesz właśnie też akcentować tylko i wyłącznie pierwszą, bo masz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i przypada na następną, lub możesz akcentować każdą prowadzącą. Para, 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 didel. To też jest grupa jakby ośmiu uderzeń. Natomiast akcenty są częstsze, nie? I teraz tak, władając tymi rzeczami, ty słysząc rytm, akcenty jakieś, tap, tap, ta da dap, ta dap, ta dap, tap, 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 ta da dap, ta dap, ta dap, tap. To na początku oczywiście możesz to zagrać W szesnastkach czy w ósemkach, bo to wiadomo, to w zależności od tego, jak ty do tego liczysz, jak ty ustalasz stosunek prędkości tego, co grasz do tego, co, nie wiem, klika, czy ty jak liczysz, to wtedy jakby wychodzi wartość tego. Natomiast przyjmując, że to były szesnastki, to chcąc, by uderzenia pod spodem były gęstsze, to ty musisz po prostu zagrać szybciej, nie? <laughs> Jakby logiczne, ale nie chcąc grać właśnie tylko i wyłącznie z prawej, to wtedy właśnie aplikujesz to w paradidle, nie? I co to było? To był pojedynczy, nie? Paradidel, kolejna grupa czterech, paradidel, teraz był potrójny, para, para, paradidel, teraz był podwójny, para, paradidel, znowu podwójny, para, paradidel i pojedynczy, paradidel. W sensie jakby połowa pojedynczego, nie? Więc w momencie, kiedy, wiesz, pojawia się akcent, to ty na pewno musisz zagrać jedynkę. To na pewno musi być pojedyncze uderzenie. Nie idziemy w ogóle w tą stronę, żeby grać. To na werbel jest ok, natomiast jeśli chodzi o zagranie, wiesz, tutaj, to jest niewygodne. I unikaj też sytuacji takich, żeby któraś z rąk grała trzy uderzenia pod rząd, żeby nie było, że sobie pomaga, że jest na przykład granie akcentów tap, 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 tap. To najpierw zrób sobie też, żeby zagrać i spróbuj zaaplikować paradidla. I zacznij od grania pojedynczego paradidla. I teraz wychodzą dwie nuty po sobie. Tadap, czyli ja w momencie, kiedy wypada mi na lewą rękę na paradidla, to ja zagram dwa, zaakcentuję dwa pierwsze uderzenia, nie? I znowu wracamy do początku. Więc jakakolwiek ta, t, t, ta, t, da, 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 t, da, da, da.
Widzisz, to było cały czas trzymanie tego bitu, nie? Ale umiejętne ogranie tego właśnie rudimentami, a nie tylko i wyłącznie z jedynek, nie? Więc myślenie w tą stronę może ci pomóc właśnie w wzniesieniu właśnie władania tymi paradidlami na wyższy poziom, nie? Lub nawet zagranie tap, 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 tap. I tu znowu był podwójne, podwójne, pojedyncze. Podwójne, podwójne, pojedyncze. I w momencie, kiedy mówię pojedyncze, mam na myśli paradidel, a nie paradidel, paradidel, tylko to jest pojedyncze. Paradidel. Czyli prawa, lewa, prawa, prawa, albo lewa, prawa, lewa, lewa, nie? Tap, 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 tap. I wiesz, nawet ogranie tej melodii tutaj groovem, nie? I widzisz, to już jest fajna rzecz, bo trzymasz słuchacza dalej w tym klimacie, w tej samej opowieści. Nie przenosisz go nagle, wiesz, no, do połowy, wiesz, opowieści na chwilę i nagle on, nim on się w ogóle rozezna, co ty mu opowiadasz, to ty już dalej przeskakujesz do następnego rozdziału, nie? Przez co właśnie potem twoje solówki, czy też twoje granie na bębnach wydaje się być takie, że po prostu się coś wysypało i nie wiadomo, o co chodzi. Tak samo granie patentami, że siadasz i robisz to na dłuższą metę nie ma żadnego sensu. To nie jest w ogóle rozwojowe. To jest takie fajne, że sobie potestowałeś, to ok, ale tutaj chodzi o to, by wyraźnie się wypowiadać. Zobacz, ja będę grał, zagram rytm i wejdę w tego paradidla, będę grał cały czas pojedynczego paradidla na przykład, ale będę czasami akcentował, a czasami nie będę akcentował. Nie, to nie, jakby nie zawsze jestem zmuszony do tego, żeby robić. Mogę tego paradidla grać i kompletnie nie wyciągać na wierzch akcentów. Prawda?
Rzeczy takie, bo my te wszystkie rzeczy, które tutaj gramy, one są wszystkie na downbeat. Jest tap, tap, ta, ta, tap, tap, ta, ta, tap, tap, nie? Albo są ósemki po sobie, albo są po sobie szesnastki. Natomiast rzeczy, które gdzie już są, wiesz, że szesnastki są przesunięte, że masz na przykład tap, ta, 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 ta. To za tym musi iść w ogóle świadomość tego, gdzie ta nuta się znajduje. I jeżeli ty wiesz, że to jest szesnastka po jakiejś ćwierćnucie, nie po i, tylko po jakby pierwszej ósemce, czyli na przykład, czyli raz i dwa i trzy i, to ty wiesz, że na tą wartość zawsze dzieje się paradidel pojedynczy z nutą na drugie uderzenie. Paradidel. Tutaj. Więc jeżeli ja mam tum, ta, tum, ta, tum, to ja wiem, że to jest na pierwszą nutę z paradidla, paradidel, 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 paradidel. Ja ci zostawiam tutaj pole do rozkminy, ponieważ chcę jakby zmusić cię do tego, znaczy zmusić, wywrzeć wpływ po prostu na tobie, byś siadła z tym zestawem i powiedział, dobra, to teraz gramy tap, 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 tap. I jak to teraz zrobić? I obejrzyj sobie ten film kilka razy i wysnuj z tego jakieś wnioski.
To wszystko w dzisiejszej lekcji. Wierzę, że w jakiś sposób wzniosłem Twoją świadomość na wyższy poziom. Napisz do mnie na Instagramie, czy ta lekcja Ci pomogła. Oczywiście znajdziesz mnie również na TikToku i na moim fanpage'u na Facebooku. Natomiast jeżeli chcesz się nauczyć więcej ode mnie, z moich kursów online, gdzie jest głębszy wnik w detale, gdzie są nuty do pobrania itd., itd., to zapraszam Cię na moją stronę internetową. Wszystkie linki są w opisie poniżej pod filmem, a ja dziękuję Ci za odbiór i do zobaczenia w następnym filmie.